Dzisiaj otwieramy 12, ale nie ma Amelki, bo ona zajmuje się naszym pieskiem. Uwielbiam takie duże paczki, ale Amelka trafia na największe ciągle.
Amelka trafia na największe, a ty na najmniejsze.
No ja zawsze na najmniejsze. Ja. To tutaj jedna jest taka fajna duża. Różowy, mój ulubiony kolor. To tak. Ale nie wiem.
Zróbcie figurki świąteczne lub postacie, niech mama pomoże wam je ukończyć według instrukcji. No.
Ja wybiorę oczywiście te.
Oczywiście. Zobaczymy dziewczyn postęp prac.
Ja taki.
Tutaj proszę bardzo. Co to Amelka jest? Powiedz nam.
To jest taka choinka, a to jest Mikołaj, a to jest taka bombka.
No pięknie.
A ja choinkę tylko chcę zrobić gwiazdkę, ale nie mogę.
Maja, co tu zrobiłaś?
Mogę ja ci zrobić?
A!
Nie.
Ale gwiazdkę na choince? Tak wyglądają prace dziewczyn.
Będziemy otwierać tą 12, tylko trzeba ją wyłowić, a taka przyszła.
Co to?
Śmieci.
To do kosza.
Tutaj. Amelka, ile będzie uciekać? Maja!
O! Krzykaczki.
Oj.
Gdzie jest numer 12?
Mam 12. O. <laughs> Dzięki.
Widzicie, jaki szybki pomysł?
<laughs>
Wiedziałam od razu, że to jest ostatnie.
Daj, Maja, może Amelci nożyczki te żółte, gdzie je dam.
Ale pozbieram paczuszki.
Dobrze.
Mamy nawet i takiego pieska małego.
Ty, piesku, otwieraj na razie paczkę.
Tyle dostaliśmy i podzieliliśmy. Tylko bialutki. Jest już czternastka.
Nie wiem.
Oj.
Co tam jest?
Nie patrz.
To nie patrz.
Nie patrz się. Nie mogę się patrzeć, bo to ja mogę patrzeć. Tu coś jakieś.
Co to Amelka z tym robi?
Ej! No zawsze tak mówię.
Ale tak nie halataj, tylko przetnij tą taśmę. Bo do jutra nie doczłapiesz się do tego.
No właśnie. Dobra, Maja, otwórz. Do pieska naszego. O, ja mam.
Pomóc? Czy dasz sobie radę? Co się stało?
Ale ona poharatała to.
No.
O, to jest biszkopty.
Jakie biszkopty? Ciasteczko. No to chyba fajne, lubicie to ciasteczko.
No. A posprzątasz?
No <laughs> nie.
<laughs> Żartuję.
A kto nabałaganił? No, Śnieżek, pokaż, jakie ty masz nowe zabawki. No, nie gramoś na mnie. Przylepo. Pokaż, jakie masz zabawki. Pokaż. Tu o. Misia masz. Hej!
Stój.
Co się dzieje? Mhm. Ej! Nie szczekamy na Baksia.
No. Stój. No stój.
Już zobaczyłeś, że ktoś tam jest.
Dzisiaj będziemy otwierać ślinawkę bardziej jaka duża.
Taka duża, no.
Złap za to takie coś. Będzie się najłatwiej otwiera.
To nasz właśnie pies.
Śnieżek!
Nie, że szaleje.
Ja myślę, że tu są ostatnie rzeczy do...
Zaraz zobaczymy, co tam się kryje w tym pudełku.
Idę się z nim pobawić.
No to idź z niego. Idziesz?
Tak. Śnieżek, chodź, chodź.
Okej, coś właśnie
O, to! Mały!
malutki. Ludzie tego mama przeczytać?
Ja czytam. Wytnijcie śnieżynkę z papieru. Kartki są i trzeba wyciąć śnieżynki.
Mama.
O, <laughs> zawiedziona! Zawiedziona, myślałam, że to będzie bydle zadanie. No, dziewczyny wycinają.
A ja już skończyłam.
Pokaż, tak, na razie się to prezentuje. Zaraz będziemy to rozkładać, zobaczymy, co nam wyjdzie.
Mamo, a ja sobie taki robić falban.
No, to wycina jeszcze Amelka. Amelka ma jeszcze pomysł. A Maja otwiera swoją.
Trudno troszkę.
Jakie tam trudno.
Daj już.
Takie ofalbanki zrobiłam.
No. I co tam mamy, Maja?
Oj, śmiej.
Jakąś śnieżynkę.
Wiesz.
No i widzisz, taka śnieżynko serwetka ci wyszła, nie?
Taka. A mi takie coś.
Pokaż. No i super, ekstra.
Takie. Patrzcie, jakie ładne takie wisielki są.
Bardzo ładnie. No.
Ja wiem, jest 13.
Który to pakunek?
To mnie.
Nie ma? Zgubiłeś się?
11. To jest 17.
11? To jest 17.
No tak.
A ta duża? Jaki ma numer?
On ma 2, 4.
14? A, 24.
To jeszcze były.
Zielonego.
Nie da się.
Ej, patrzcie na to.
No.
To jest 1, 6.
Amelka, dobrze, ale tu otwieramy. Co tam jest?
No wiem. A jutro będzie 1, 4.
Majuśka.
Żelki!
Żelki. Dla Amelki. Co to za żelki? Pokaż.
Mamy 14. O, tylko trochę nie
Tu.
Co?
da się dobrać. O.
A miałaś nożyczki gdzieś te żółte moje.
Nie wiem.
No, jak zwykle.
Tak, dobra. Nie chcę na razie, nie potrzebuję na razie.
Proszę.
To połóż to na razie. No.
Malowanki!
<laughs> Ucięłaś się?
Ała! Kartonem.
Pomogę ci. Pomogę ci.
To może jednak nożyczkami ciachnijcie, będzie wam łatwiej.
Ja.
Masz. Di Calodisto, di Castellisto, di Spadem, di Pokémon Berito, di Calodisto, di PlayStation, Spadem. Ja to się zadanie przeczytam.
Ale ja nie
Ja cię przeczytam ten.
No Amelka,
Amelka, oddaj Mai.
Ma.
nie umiesz czytać nawet.
Po. Nie wiem co to.
No to daj Maja przeczyta. Parciuszku.
Po. O.
Ty lepiej otwieraj malowanki.
Nie możesz.
Nie, nie, nie.
Oj, nieładnie się tak kłócić, Amelko.
Ja. Moja ciągle, ciągle.
A bo ty
Dobra, Maja, wyciągnij to. Ona i tak zaraz ci pewnie odda.
Pokoloruj się malowanki letkami.
No i która będzie czyja? Jedna jest z Elzą i Anną, a druga z księżniczkami.
Pierwszy to. Wow.
Dożyłaś się. No i bida mała.
K, O, L, O.
Szukaj.
Dobra, teraz trzeba dzisiaj
Co to jest? L czy I?
L.
L, O,
wysypujemy
Nie ma 14. Już się zgubiła.
Jak nie ma? Ale to już 14? W sensie naklejka się zgubiła, tak?
Nie, tu jest.
2, 4.
Nie, nie ma, bo ona...
Aha, to jest 24.
Nie ma, bo się zgubiła gdzieś.
No jak się zgubiła? 23.
16. No faktycznie nie ma. To jak to się mogło zgubić?
No właśnie, przedwczoraj jeszcze była.
No to może gdzieś się wyrzuciło. No trudno, nie ma to nie ma. Musimy znaleźć po prostu. Tak? Szukajcie. Musi gdzieś być.